Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz do
Zgodnie z tradycją otwieram uroczystość inauguracji nowego roku akademickiego 2024/2025. Kiedy myślę o początkach naszej uczelni, widzę świat rozdarty wojną, Lubelszczyzna, w której okupacja zakończyła się zaledwie 3 miesiące wcześniej, była jeszcze naszpikowana śladami niedawnych wydarzeń. Miasto było pełne ruin, a także ludzi, którzy przetrwali, szukali swojego miejsca w nowym, jeszcze niepewnym porządku. Właśnie tutaj, w Lublinie, narodziła się idea odbudowy. Spotkali się uczeni z różnych miast, z różnych środowisk. To z tej różnorodności, odmiennych losów, wyjątkowych talentów, bogatych doświadczeń powstał UMCS. Jestem wdzięczny wszystkim, którzy przez minione dekady wkładali swoją pracę i serce w kształtowanie naszej uczelni. Dzięki zaangażowaniu, pasji, poświęceniu pokoleń uczonych, pracowników, studentów, a także absolwentów UMCS stał się on miejscem ze wszechmiar wyjątkowych. Zwracam się także do osób, które obecnie kreują oblicze naszej uczelni. Dziękuję studentom i studentkom oraz doktorantkom i doktorantom za odwagę w wyrażaniu siebie, za kreatywność, ale także za zaangażowanie w zrozumienie różnorodności oraz otwarcie na dialog. Gratuluję Wam wielu osiągnięć naukowych, artystycznych i sportowych. Dziękuję tym z Was, którzy są członkami społeczności akademickiej od kilku już lat, ale także tym, którzy w 2024 roku postanowili rozpocząć studia na naszej uczelni. Cieszę się, jestem co do tego głęboko przekonany, że to był najlepszy wybór, jakiego mogliście dokonać.
Macie Państwo to szczęście, że patronuje Wam znakomita uczona, laureatka dwóch nagród Nobla, Maria Curie-Skłodowska, która mimo wszelkich przeszkód potrafiła wykorzystać swoją szansę. Ja Państwu życzę, całej społeczności, panie rektorze, byście Państwo również mieli okazję wykorzystywać wszelkie szanse.
Skończyłam studia kognitywistyczne na UMCS-ie. Był to zarówno licencjat, jak i magisterka. I teraz w zasadzie jestem w szkole doktorskiej również tutaj. Jeśli chodzi o moją działalność na UMCS-ie, nie były to tylko oczywiście zajęcia, była to działalność pozaakademicka, albo raczej Akademicka, ale poza zajęciami. Jest mi niezmiernie miło, że to moje zaangażowanie w trakcie studiów zostało zauważone i zostało wyróżnione, ponieważ były to długie godziny, na przykład przygotowania na konferencje, jakieś wyjazdy, tego typu rzeczy. I zachęcam każdego po prostu do udziału w takich aktywnościach. Na pewno to zaprocentuje i pamiętajcie, że każdy z nas ma tą jakby moc, ale też z każdą taką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność, więc pamiętajmy o tym i działajmy.
Studiowałem grafikę na Wydziale Artystycznym Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej na specjalizacji sztuka mediów cyfrowych, gdzie rozwijałem się głównie w dziedzinie grafiki 3D i animacji. Zostałem odznaczony drugim miejscem dla najlepszego absolwenta Wydziału Artystycznego UMCS. Cóż, no w trakcie swoich studiów robiłem dużo wystaw, zrobiłem dość długie filmy w technice 3D. Udało mi się również zorganizować na Wydziale Artystycznym pokaz jednego z większych festiwali animacji w Polsce, czyli Festiwal Opla. Udało mi się również uzyskać dyplom dla najlepszego dyplomu artystycznego na Wydziale Artystycznym, za co jestem również bardzo wdzięczny.
Otrzymałam dzisiaj srebrny medal rektora. Tutaj to jest medal jako bycie najlepszego absolwentem na naszym wydziale. Studia w ogóle były wspaniałym czasem, muszę powiedzieć, bo były czasem zarówno tych takich naukowych wyzwań, które miałam przed sobą, wyzwań różnego rodzaju staży, wyjazdów, pisania artykułów. W tym roku rozpoczęłam także studia doktoranckie w Szkole Doktorskiej Nauk Społecznych, więc mam nadzieję, że te moje naukowe wyzwania jeszcze przede mną i że będę miała szansę je rozwijać.
Nikt nas tam nie znajdzie. Lubisz mych snów pejzaże, co wiodą.